Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through, band-aids can't hide this. And I just get on my ride and blast off. My scheme's so Ponzi, I'm a
Cześć, witajcie tutaj XgVw, a to jest kolejny odcinek Pikselowych Przygód. Dzisiaj jest ze mną Heros
Siema.
i Niedzielaczek.
Cześć!
Słuchajcie. Chodźcie.
Dobra, w tym odcinku chyba trochę zajmiemy się naszą bazą. Nie?
Przebudową dokładnie bazy.
Przebudową dokładnie. Znaczy nie, no. Nie będziemy przebudowywać, tylko ją upiększyć.
Ej, kto ukradł dynię?
Ja nie kradłem żadnych dyni. Może że była ścięta.
Ja też zostawiam. Stawiam te rzeczy, które mi...
O, wezmę, ja pójdę. Kurwa, dajcie mi.
Ja idę kopać właśnie.
Nie, ja idę kopać. Znaczy, ja idę po drewno, a ty idź po ten.
Nie.
Ej, zrób ktoś ten miejsce, gdzie będziemy spali.
Nie, ja mam lepszy pomysł.
Nasz bedroom.
Zróbcie magazyn.
Magazyn to się zrobi ten. Ten taki trik z obrazem.
Później.
Wiesz, który, nie?
Nie.
Po co ci w magazynie trik z obrazem?
No bo to jest fajne.
A, ten trik z obrazem.
Wiesz, o co chodzi?
Tak, załapałem.
Że przechodzisz przez obraz?
No.
No.
No ale po...
No bo to jest słodko.
Nie rozkminiam.
Ta nie rozkminiam tego, że my gramy na tym serwerze. <laughs> Zwierzak nie rozkmini.
Ta, no najlepiej mówić na mnie, że jestem głupi w ogóle.
Dynia wyrosła.
Lubię mówić, że jesteś głupi. Dobra, ja sobie pościnam trochę drewna.
Ej, ale ja już tak ściąłem pomiędzy odcinkami.
Czekaj, ja odśnieżę.
Aha, no i co? A ja jeszcze więcej trochę pościnam.
Czego?
I trochę jeszcze króweczek zbiję. O, mam żelazo. Iron maybe.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Proszę nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Ej, dobra, wiecie co? Mam dobry pomysł.
dziewięć. Co?
Może chodźmy wreszcie do kopalni.
Nie, bo to jest nudne.
A masz jakąś kopalnię?
No dobra, no to ten.
Wiesz, jak kiepsko się ogląda filmik, w którym ziomek idzie do kopalni?
Tak wiem.
Nienawidzę czegoś takiego.
No spoko, wiem, o co chodzi.
I teraz będzie hejt. My lubimy, jak ktoś chodzi do kopalni.
To nie jest hejt, tylko dobra rada, żebyśmy.
I będzie minus 1100 łapek w dół. Ja to jest porada.
Pierdziel jest. Wiecie, bo Heros to tak na łapki idzie, nie? Za to miliony dostaje.
Ja to zapłodnię krowy.
Ja pierdolę. Dobra, bez komentarza, ludzie.
Do obory. Tu.
Ziomek! Po raz kolejny ci mówię, już wolałbym to nazwać zagrodą, a nie oborą. Obora... <gasps> Mam dobry pomysł. Mogę zrobić oborę, a taką wykurwistą.
Nie wróci.
Ale musiałem. To nie jest takie strzeżone bluźnierstwo.
Nie, właśnie.
Tylko trochę.
Nie, to jest normalne bluźnierstwo. Chcecie papu? No, gdzie ty? Kto? Ej.
Mi to się podoba styl Kiniczewa. W odcinkach, Sisha.
Kielony same. Taki styl życia jest zajebisty.
Źle zrobiłem.
O Boże, Boże, już biję sobie krówki. I zrobię sobie całego seta.
Jesteś taki fajny.
No dzięki.
Potrzebuję jeszcze jednej dyni.
Poczekaj, aż wyrośnie.
Tak, to jest chyba dobry pomysł.
No nie.
Ej, trzcinę mam.
No była w skrzynce mózgu.
Ta.
No. Ja znalazłem.
Ja. Spoko. Ja zadowolony, pewnie się ucieszę, że wow, trzcina. Nie, oni już mają, kurwa, po co? Sorry.
Ej, trzeba pole zaorać, żeby dynia urosła.
Co? No, nie.
Nie.
To dobrze. To nie ma żadnej dyni na razie.
Spoko. Ej, rzeczywiście ktoś to... O, maybe mam owce.
No to dobrze. Jeszcze jedną musisz znaleźć.
A ile macie ten, ile macie wełny?
Zero.
A macie, ile mamy łóżek?
Jedno.
Jedno moje.
Aha. To ja mam już dla siebie. Czekaj, dobra. Mam ten, mam 4. 4 wełny, o, 5. Dobra, mamy łóżka.
5 wełn masz? Wełn.
No, mam wełny. I to sporo dosyć.
To ja mam jeszcze jedną wełnę, tak wiesz.
A, no to ja już mam, no to ja mam 5. Masz więcej?
No mam jedną wełnę.
No to nice, no to już mamy wszystko.
To przynieś mi tutaj.
No zaraz, bo jestem trochę od domu. Znaczy 300 kratek, no ale no cóż. W końcu trochę jestem. A nie, bo ja tu głównie tak poszłem trochę po...
Ej, ja też mam tego Ray Minimapa. O, dobra.
Nazywa Race.
Kłamiesz.
Możliwe.
Jak zwał, tak zwał. Ważne, żeby działało.
Tak.
Może się mylę, a może i nie. Ja mam Optifine'a.
Również mam.
Ja nie mam.
I mam Mo Creatures. I mam... No dobra, nie będę wymieniał modów.
No, bo jeszcze nas... Dobra.
Nic nie mów.
Miedź się tam jeszcze
Co ja?
TMI se zainstalował.
Tak, tak. X-raya? A, pewnie.
Dlatego zawsze on jest wysyłany do kopalni, nie?
Jezu, ty debilu. Nie słuchajcie go, on kłamie.
Ej, dobra, gdzie jesteście?
Ja w kopalni.
No to
Ja również.
<laughs> Ja cię.
chodź tutaj z tymi, ja nie, ja biegam jak głupi koło domku i nazywam zagrodę oborą.
<laughs> Nasza?
Bo ty.
No jest, ta obora się nazywa obora teraz.
No nie! Ta zagroda nazywa się Zagroda. Tak.
Nie.
Bardzo oryginalna nazwa.
Oj, klatka.
Ile? 27 irona, to będzie dla każdego po kilowku.
Ale bym padł.
Ej, są problemy z węglem? Chyba nie.
Nie.
No, z leksza są.
Nie ma, ja... Ej.
Nie, bo trochę mam tego węgla, znaczy 30.
Ej, znalazłem coś fajnego znalazłem.
No ale co?
I tutaj jest XGVW, jeżeli się nie mylę.
No tak, ja tam jestem, także tam nie właśnie.
Ej, mogę się tepnąć?
Nie.
Nie.
Dobra.
To ja pozbieram węgiel.
To idźcie, zbierajcie węgiel, ja już mam 30 i 40. 1.
To 30 czy 41.
Widzicie, jaki X-rayowiec?
41 tylko co?
Widzicie, jaki X-rayowiec? Już to nakopał.
Zamknij.
Wchodzić na jego Facebooka, link będzie w opisie i hejtować, że używa X-Raya.
Mhm. Pierwsze liki za mojego imienia i nazwiska.
Kamil Niedziela.
Nazwisko. No, <laughs> jaki lamus.
A nie, nikt nie zna twojego imienia i nazwiska, tylko w opisie będzie, nie?
Aha,
Ale to nic.
A tak się pisze.
ja pierdzielę, wierzę.
Ej, boję się, że spadnę i umrę. Kopanie pod siebie.
Uważaj, bo tu jest lawa.
Wiem, zauważyłem. Prawie wpadłem chyba. Ale...
I uważaj, bo tam ostatnio było dużo creeperów.
To ja idę stąd. Mnie to nie było. Ej, złoto znalazłem.
O.
Lol, to wy jak głęboko jesteście.
Ja jestem na 12.
Ja jestem na 20.
Na 12. Ja jestem na 60, ziomek.
Ja szukam diaksów.
No to poszukajcie trochę diaksów. Ej, ziomek, nie no, poza odcinkiem musimy iść do tego.
Ej, ile tu jest creeperów, ty. Do kopalni.
No do
A live, wiecie, oryginalnie.
Tak, żeby ktoś miał jeszcze konto i wiesz, i wszystko i tak dalej.
Ja mam Twitcha, haha.
Ja też mam Twitcha.
A mi się pobiera Corel Studio.
I mam Facebooka, i mam... Nie, NK nie mam. Mam GG, znaczy GG. Jezus Maria!
<laughs>
<laughs> Ten to musi, bo chory będzie, jak nie powie.
Ale mnie klatki łapią czasami.
No, czasami takiego.
Mo to przez ten serwer, Kamila.
Tak, wszystko przeze mnie, jak zwykle.
Trzeba będzie wykupić dyrta i będzie dobrze.
No, musimy.
Wiesz co, chyba niedługo kupię. <laughs>
Dobrze.
Okej.
Niedługo, czyli za ruski rok.
Nie. Ej, noc się zrobiła. Creeper. Zabiję cię, ty. No nie, spadłem.
Ja mam kanion, urwa.
Ja w kanionie znalazłem żelazo przed chwilą. Tu się nic nie stało.
Kamil.
Co?
Nic, nic.
No, coś cicho.
Tam, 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 tam.
Dobra, ja już jestem przy chacie, ale boję się, bo mam creepery na chacie. Ej, wiecie jaki mam level?
No dawaj. Ja 18.
20.
A ja znalazłem diaksy.
Znaczy 11.
Ta, ile?
Nie wiem jeszcze, wiem, że widzę, ale są...
Weź, jakby były 3, to by było zajebiście. To byśmy poszli wreszcie do tej kopalni.
Nie, to by były trzy łopaty.
<laughs> No tak, lepiej, sorry, zapomniałem, że lepiej zrobić łopatę niż pójść niż zrobić jeden kilo, pójść, może znaleźć diaksy i wykopać obsydian, zrobić portal.
Ej!
Sorry za...
Chyba jest ich 8.
Aha, czyli na 2 kilofy i jeden mieczyk. A nie. Poczekaj, inaczej.
Ej, to weź ten.
Mam pomysł.
Który masz niedzielak level?
Tylko nie będę mówił, nie będę mówił.
Niedzielak, który masz level?
To ja. 8, 19.
Który jest w domku?
Ja jestem w domku.
Nie tepa, a dobra, tepnij się, bo jesteś w tym. Poczekajcie, patrzcie, 64 i plus 6, o, to się do mnie tepnie. Czekajcie, ja sobie wezmę troszkę, o.
Patrzajcie, co ja mam w łapie.
Daj jednego.
Daj każdemu po 3.
Nie stać mnie.
No to daj mi 3 i komuś jeszcze 3. Bo ja pójdę zaraz.
Macie. Kto pierwszy pójdzie do kopalni?
No ja idę teraz.
Niedzielak, bo on ma X-raya.
No to ma.
Jezu. 3, dobra, ja pójdę wykopać trochę obsyda i tak dalej.
Ej, XgVw, widziałeś coś fajnego przed domkiem?
Tak, tepając się do ciebie widziałem coś przed domkiem.
Chodź.
No ja nic nie widzę prócz obora. No nie!
Tak, zostaw to.
No, czekaj.
Niedzielaczek, stój, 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 stój. Nie, nie wydawaj. Chodź tu, chodź tu. Zrobiłeś już kilof?
Nie.
To dobrze, daj te diamenty i dam ci kilof. Masz kilof?
Dobra, poczekaj.
Dawaj diamenty.
Poczekaj.
No bo...
Tylko nie zabierz ich.
Ej, XgVw, chodź tutaj przed domek.
Muszę tylko...
Coś ci muszę fajnego pokazać.
Poczekaj. Masz ten kilof już podniosłeś?
O, tak, okej.
No. Daj diamenty.
Nie.
No.
No daj, bo potrzebne mi.
Już, o, wziąłem ten, masz, ej, łap. Łap.
To będzie się nazywało...
Ła.
No masz, łap diamenty.
Poczekaj, bo ja laga mam.
Dobra, rzuciłem ci diamondki. Wezmę to. Wrzucę kości. O, kości wezmę.
O, dobra.
A, bo ja stoję.
Już jest fajnie. XgVw, chodź tutaj na zewnątrz na chwilę.
Ja robię sobie...
Ja byłem już na zewnątrz, tylko miałem laga. Widziałem te dynie, nie martw się.
Ale nie, tutaj, tutaj fajna tabliczka. Tu.
Zagrodo obora Kamila.
Ale nie, nie ta.
Niech będzie, niech będzie.
Ta.
Pójdźmy na kompromis, dobra?
Kamil Niedzielak.
A pierdolę, idę to zniszczyć.
<laughs>
Gdzie to jest?
Nigdzie.
No nie, nie wierzę.
Dlaczego?
To jest nasz kolega taki.
Idź po obsydian.
No ja zaraz pójdę.
Kamil, idź po obsydian.
Ja nie mam na imię Kamil, to po pierwsze.
Tak, on całe życie chodzi z niedzielaczkiem.pl, nie? Niedzielek.pl, sorry. Ej, jak zrobić magazyn, bo bym sobie coś pobudował, mi się nudzi trochę.
No to chodź tu na dół, do drzewka.
Mhm. Ej, ten XGVW, poczekaj, sprawdzę jedną rzecz.
Zrób tu magazyn.
Weź na chwilę się zrób dostępny, na sekundkę tylko.
Nie.
No to pisz, bo teraz też możesz pisać.
Spoko, jedną rzecz.
Tylko tyle, że mi nie przychodzi sygnał dźwiękowy.
Dobra, czekaj, już nie piszę.
A to mi piszesz, czy mu?
Mi.
Nie, ten, no tobie to byś widział. Widzę.
Ciekawe jakby widzieli, jak chyba Fraps tylko nagrywa z tego. Z gierki.
Aha, świetnie.
Tak jak dzisiaj rano, co niedzielak?
Sorry, źle napisałem, ale ten, wiesz co to jest ostatnie, na chwilkę tylko. Mam dobry pomysł.
A.
Ej, no mi też powiedzcie, a nie.
No dobra, czekaj, poczekaj.
SMS ci zaraz przyjdzie. Nie pisz mu.
Ale jestem popularny, dostanę SMS-a. Ej, nie ma ani kości albo tego. Mączki kostnej.
Zapraszajcie na Facebooku Patryk Zwierzchowski. Zapraszajcie.
Przez RZ.
Oczywiście, tak, przez RZ.
Kamil Niedzielak.
Zwierza.
No i już jest tabliczka.
Patrz. Całego seta Kamil ma mać. Ej, łap, łap, but.
Kamil Niedzielak.
Się po krótkim cięciu.
30 miles always between us, but if that comes so close to you, I wish you were here now, but you've done some mistakes and now misunderstood. I was silly, My love was a secret for you. I need you heart, but you don't know. I wait you and try to find your soul. I don't know what happened between us. You hurt me, but I belong to you. I believe you like an fool. All my thoughts, it is living in you. Don't be so cold, please. I was silly.
Witamy po krótkim cięciu. Magazyn, znaczy podobno to nie ma być magazyn. Już jest skończony.
To jest zbyt wielkie na magazynie.
Ale to jest dobre.
A ja znalazłem 10 diamentów.
Niedziela przyjdzie, to oceni.
Dobra, ja tu jestem od oceniania. Dobra. Cięcie. <laughs>
Nie.
Oh, fuck. O, ale lagi, o kurczę. Ale lagi. Wow, ale lagi. Ale lagi, o kurde. O.
Chodź, zobaczysz, chodź. Chodź.
Ziomek, to jest dobre na za duże! To jeszcze tutaj na spokojnie. Ty, mam pomysł. Tutaj możemy taki pokoik zrobić, gdzie będzie ten.
Portal i tak dalej mówisz?
Nie, portal to się zrobi ten, w podziemiu.
Dlaczego cię wywala?
No bo blać.
Bo lubi może. W ogóle Irona mi się nie chciał zbierać, ale mam.
To mówisz, że na co by tu tutaj ten pokój?
No patrz, daj, ja to urządzę.
A daj mi obsydian, ja zrobię portal.
Dobra, masz. 18. Daj, może ja zrobię.
Ja umiem portal.
Mhm.
4. Ja zrobię w trybie eko.
A, no, chyba że. Ale takie to chyba wszyscy umieją.
Nie. To będzie moje pierwszy raz.
No to daj mi ten obsydian. Daj obsydian, ja zrobię.
Nie, nie. A gdzie go wziąć? Wziąć. Gdzieś tutaj, czy gdzieś, nie wiem.
Patrz, tutaj może. Pa.
W tym miejscu tak akurat?
Mhm.
Daniel, możesz tutaj? XGVW.
No, jestem.
Chodź tutaj.
A Daniel się nie odezwał. A na XGVW tak.
Mogę tutaj zrobić portal?
Może.
Dobra.
Tam dziurka jest.
Gdzie dziurka?
Tu.
A po co mi ta dziurka?
<laughs> Nie wiem, po co ci ta dziurka.
<laughs>
Nie będę jej łatał na razie.
Miałem za ten. Jeszcze dwa w górę.
I teraz już ten, nie?
I teraz tutaj. Poczekaj.
I teraz dach.
Tu i... No.
Idę zrobić pochodnie. Znaczy, pfu.
Tak, pochodnie. Patrz, i teraz tak zrobimy. O, tak, tak, tak.
Nie wiem, co ty robisz, ale nie wniknę.
Tak. Tak, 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 tak. Okej.
Gdzie jest całe żelazo?
Nie ma.
Ej, no nie ma żelaza żadnego.
Przetapia się.
Dobra.
Chodź na chwilę do magazynu.
Czekaj.
No ja już jestem. Co tam?
Ja mam żelazo.
<gasps> Kto zrobił bałwan? No nie!
<laughs>
Co za debil!
Nie zabijaj!
Zabijam!
Nie zabijaj!
Jednego zostawimy i nazwiemy go Stefan.
Nie, wszystkie.
O, ale lagie.
Pierwszy!
Nie, jeszcze nie idziemy.
Tak!
Idiota.
Lubię być pierwszy.
Dobra, niech se pójdzie, idź od razu na cobblestone'a.
Wow! No dobra! <laughs> Już wracam.
Czekajcie chwileczkę.
Musiałeś go zabić?
Ja nikogo nie zabiłem.
Nie, nie, a, to jest bałwan.
Jeden bałwan, zostawcie go. On ma imię.
Koń Rafał.
Nie, Kamel nie dziela.
Nie Zamknij się.
Tak, wszystko co zrobiliśmy na serwerze będzie się nazywało Kamil Niedziela.
No, a kto to Kamil Niedzielak?
Ty.
Dobra, muszę to zrobić.
Tutaj.
Lawa.
Tutaj. Dobra, idź tam wróg.
No ustań gdzieś w rogu. Nie, tu masz nie iść, wracaj. No cofaj się, debilu.
Zabij go.
Nie, bo ja chcę, żeby był cały czas śnieg jak coś do tego.
Bez komentarza idę ujeżdżać krowy.
No ja mam, patrz.
Co?
Nie da się krowy, tylko na świnie, what the fuck.
No to zrób tu.
Patrz.
To zrób tu. A ja go zabiję. A masz. O i...
O, ja będę rozmnażał.
Ale ja rozmnażam przed chwilą.
Nie, urosła. Idę.
No weź, bo jeszcze je coś boli.
A, ty kurwa głupi jesteś.
Co myślisz, że krowy nie mają uczucia?
No wiesz.
Jest.
Ale mi nie uciekły dwie krowy.
Przywieźcie tabliczkę i nazwijcie tego bałwana Kamil Niedzielak.
No. Demajcie się. Bez komentarza. Tak! Jest! Mają potomstwo dzięki mnie.
Ty tak trochę dziwnie zrobiłeś z tym, wiesz?
Z czym?
Daniel, bo... Jak ja tutaj...
<laughs> A widziałeś tą szybę?
Ej!
<laughs>
Idiota.
No bo bałwany, żeby nie uciekły.
<laughs> Ja pierdolę! Przepraszamy, najważniejsze są bałwany. Co wy na to, żeby już kończyć?
Nie.
A było mówione...
O!
Nie, już nie będę mówił, że... O, kiedy kończymy? Kiedy skończymy? <laughs>
Tutaj jest wytwórnia śniegowa.
Nie, bo to już bez sensu, bo już nie będziemy... Bo już praktycznie nie mamy co robić tutaj na razie.
No dobra, no to zakończymy ten odcinek.
No to chodźcie.
No nie! Wiecie, że ja go zabiję.
A ty... Była tu tabliczka chociaż?
Nie, nie, nie bij! Nie!
Zabij go, zabij go.
Ej, mnie nie bijcie. Ja nic nie wiem, ja... O, miecz.
Co za puk!
Chodźcie się pożegnamy.
Za bałwanka.
Daj mi moje ten!
Tutaj leżą wszystko. Ej, no chodźcie tutaj, a nie pajacujecie.
Co za kutas.
Już?
No.
To chodźcie.
You are banned from this server.
Dlaczego go zbanowałeś, idioto?
Ja go nie panowałem.
Niedzielak.pl zbanowano gracza XGVW. Ja go nie banowałem.
O.
No zbanuj go.
Nie umiem.
Pardon XGVW.
Ja nie umiem.
Pisz pardon XGVW.
Jak?
No, pardon.
Już pisałem.
No, ja...
I się nie banujcie nawzajem.
Okej, to nie będę to banował.
Zemsta musi być.
No weź go.
Co za lamus.
Pardon.
Ej.
Niedziela. Dobra, już.
Chodźcie już.
No pa. You are banned from this server.
To nie ja.
Nie, tylko z serwera go zablokowali, czyli ciebie. Od ciebie, nie?
To jest konsolę. No odbanuj mnie. You are banned from this server. To jest banned by operator.
Masz. I chodźcie, bo już skończymy odcinek. I tak jest za długi. Z pół godziny jak nic już ma.
To dokładnie 40 minut.
Znowu będzie trzeba popartować go.
Mhm.
Dobra, kończymy przelicznik śmierci.
Dobra, chodźcie. No.
Czekajcie, tylko sprawdzę, gdzie jest kamień. Tu jest.
Także tym miłym nastawieniem żegnamy się z wami i zachęcamy do oglądania następnego odcinka. Cześć!
O właśnie, Kamil ma jedną śmierć.
A ma jedną śmierć?
To się nie liczy!
No, przed chwilą go zabiłem.
Dobrze, mamy. Także żegnamy i zapraszamy do lajków, subskrypcji.
Hejo!